Witajcie! Dzisiaj gościmy w Niewieścinie na terenie gospodarstwa rolnego G R Lewandowscy, którego właściciele zdecydowali się na eksploatację naszego najnowszego automatu Petromat One.
Nazywam się Wojtek Lewandowski, znajdujemy się w miejscowości Niewieścin, w naszym rodzinnym gospodarstwie, ale także przedsiębiorstwie. Zajmujemy się tutaj skupem zbóż oraz handlem nawozami i środkami ochrony roślin. W skali roku zużywamy około osiemdziesiąt tysięcy litrów oleju napędowego. Został, był on zawsze tankowany w sposób tradycyjny, czyli dystrybutorem, z licznikiem jakimś i ogólno takim dostępnym, że każdy mógł sobie podjechać, zatankować. Zamontowaliśmy sobie automatykę tutaj z taką pod dystrybutor, która będzie nam odpowiadała za tankowanie maszyn, za tankowanie samochodów. Będzie nam pokazywała zużycie. Możemy sobie podzielić, jak na przykład idzie, ile zużycia idzie na transport, ile na rolnictwo, ile na zwykłą pracę w czasie takim codziennym naszej firmy, obsługę. Bardzo ważna jest dla nas tutaj sonda, która będzie nam cały czas pokazywała aktualny stan paliwa, aby nie było sytuacji ani dnia, w którym po prostu powiemy: ups, zapomnieliśmy zamówić paliwa. Nam młodym jest to bardzo łatwo, nie ma to absolutnie żadnego problemu. E, bardzo fajna jest tutaj właśnie strona, ta Petro Manager, gdzie logujemy się. Jest ona bardzo intuicyjna, e, bardzo dużo pomaga nam samouczek, jeśli ktoś potrzebuje. W naszym wypadku no naprawdę nam młodym jest to łatwiej, także naprawdę nie było żadnego problemu, aby dodać jakikolwiek sprzęt, czy też e, kierowcę, osobę, która dostanie kartę u nas. E, nie było żadnego problemu, jest to bardzo łatwe, no i w sumie wygodne. U nas w naszym gospodarstwie nie jest aż to tak ważne, żeby była ta automatyka. Praktycznie postawiliśmy ją dlatego, że jesteśmy młodzi, innowacyjni, po prostu lubimy nową technikę, ale w dużym przedsiębiorstwie, jeśli na przykład zatrudniamy dużo przede wszystkim pracowników, mamy większą kontrolę, gdzie to paliwo po prostu wędruje i jak, gdzie ono jest wykorzystywane, w którym aucie, w którym ciągniku.
Przede wszystkim bardzo dobra obsługa, e, bardzo mili przedstawiciele, e, no i bardzo łatwa też e, obsługa całego, że tak powiem, e, strony tutaj PetroManager, także naszego tego profilu. E, Z tego względu właśnie wybrałem PetroManager.
Jak widzicie, kolejny automat ułatwia przedsiębiorcom ich pracę. Jeśli jesteście ciekawi, jak Petromat One radzi sobie na co dzień, śledźcie profil G R Lewandowscy. Zapraszamy również na nasze media. Jesteśmy dostępni na Facebooku, YouTubie, Instagramie i LinkedInie. Do zobaczenia!